Hej, z tej strony Netzi, a to pierwszy film na kanale, który nie jest o tematyce Genshin Impact. Będę mówić natomiast o Honkai Impact third, więc też nie jest to aż tak duża zmiana. W filmie tym streszczę pierwszy rozdział drugiej części gry. W ten sposób, żeby każdy mógł zrozumieć, co się tam dzieje, ale też nie spoilerując nic osobom, które nie grały w część pierwszą Honkai Impact third. Może oprócz nazwy ostatniego Henszera Ziemi, ale sama nazwa aż tak dużym spoilerem chyba nie jest. W filmie nie będę też mówić o questie Thelemy, który od niedawna dostępny jest na globalnych serwerach. Jest trochę dużo do omówienia, ponieważ druga część wprowadziła dużo nowych konceptów, jak i dużo nowych twarzy, ale nie martwcie się, wszystko będzie wyjaśnione. Na samym początku opowiem trochę o pradawnej geologii Marsa, ponieważ informacja ta jest dosyć istotna i zobaczyłem, że istnieje część osób, którzy podają błędne informacje. Nie będę się zagłębiać natomiast w pradawną historię Marsa, ponieważ nie wydaje się ona być ważna dla fabuły, plus kompletnie szczerze nie interesuje mnie ona. Przed upadkiem cywilizacji Marsa planeta składała się z czterech kontynentów, gdzie każdy miał zwykle swoją własną cywilizację. Kontynenty nazywały się Arkadia, Lunae, Phoenix i Elysium. Nie mylcie tej nazwy z Elysian Realm. Dodatkowo takimi znanymi miejscami na planecie była góra Olimp, która przy okazji naprawdę istnieje, reprezentująca kontynent Phoenix, jednak w jakiś sposób nie znajdująca się na nim. Innym takim miejscem był Wielki Kanion Murias, który oddzielał od siebie kontynenty Lunae i Phoenix. W pewnym momencie, a bardziej szczegółowo w roku tysiąc dwieście trzydziestym piątym starego kalendarza, na kontynencie Phoenix powstało miasto Antares City, które później przekształciło się w miasto-państwo. Składało się ono z czterech kątów, które zgaduję, że były dzielnicami, nazywające się Oxia, Langqiu, Minghai i Baiyu. Kiedy mamy to w końcu z głowy, przejdźmy do samych wydarzeń fabularnych. Część druga miejsce ma w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Helia i Coralie są ziemskimi walkiriami, czyli wojowniczkami walczącymi na ziemi z Honkajem. Na Mars wysłane zostały dzięki pewnego rodzaju loterii. Tam mają za zadanie zbadać pradawną cywilizację, która miała zostać zniszczona miliard lat temu przez Honkai, zanim jako cel obrał sobie Ziemię. Będąc na miejscu, w ruinach cywilizacji marsjańskiej, Coralie i Helia odnalazły dół, do którego wpadły. W ten sposób uwięzione zostały w Morzu Kwanty, a tak naprawdę w jego pewnym obszarze nazywanym Morze Danych. Tam odnalazły Dreamseekera, czyli naszych M C, którzy należą do marsjańskiej cywilizacji, żyjącej w bańkowym świecie w Morzu Danych. Muszę też wspomnieć, że o ile gra nazywa bańkowe światy bańkowymi uniwersami, tak jest to niepoprawne tłumaczenie. W jaki sposób ta cywilizacja tam się znalazła? Tutaj opowiem o sytuacji, która miejsce miała sto lat temu dla cywilizacji Marsa, a miliard dla Ziemian, ponieważ czas leci w inny sposób w Morzu Kwanty.
W pewien sposób Mars zaatakowany został przez jedną z form Honkaja, jaką są cienie. Powstawały one ze strachu znajdującego się w ludzkich sercach. Cienie mogły manifestować się na dziesięć różnych sposobów i nazwane one zostały dziesięć twarzy nieszczęścia w grze Ten Faces of Misery. Pokonanie cieni nie było jednak aż takie trudne i osoby, które posiadały umiejętności poradzenia sobie z dwoma bądź trzema twarzami nieszczęścia, nazwane zostały Shusy. Mistrz Songque, jednej z Shusów, zdecydował jednak, że tylko osoby, które są w stanie pokonać wszystkie dziesięć twarzy nieszczęścia, mogą nosić tytuł Shusa. Z tego powodu na świecie pozostało tylko siedmiu Shusów i każdy z nich traktowany był jak pewnego rodzaju Bóg czy super człowiek. Shusami byli Thelema, Shu rozkoszy, Litost, Shu poświęcenia, Serapeum, Shu Unii, Lantern, Shu zniszczenia, Baiji, Shu kłamstwa, Ajita, Shu gadżetów, do której należy Perception, i Songque, Shu oszustwa. Aby poradzić sobie z cieniami, Shu używali do tego tej samej, kontrolowanej przez siebie mocy cieni. Tak samo jak na Ziemi ludzie używali mocy Honkaja do walki z Honkajem. Aktualnie wiemy o dwóch formach dziesięciu twarzy nieszczęścia. Pierwszą z nich jest pies o imieniu Duonigue, a drugą wydarzenie o nazwie Panika na Amber Street. Duonigue został pokonany przez Shu o imieniu Litost i od tamtego czasu stał się tak jakby jego zwierzątkiem. Tak naprawdę wciąż wiemy bardzo mało o relacji między tą dwójką. Panika na Amber Street była natomiast najcięższą twarzą do pokonania. Amber Street znane było z tego, że na nim dużo razy pojawiły się cienie i atakowały mieszkańców tego miejsca. Nie było to nic poważnego, jednak w sercach mieszkańców zaczął pojawiać się strach i przekonanie, że z tą ulicą jest coś nie tak. Strach ten coraz bardziej rósł i rósł, aż w końcu, wiedząc, że cienie są manifestacją ludzkiego strachu, kolektywny strach przed Amber Street samo w sobie naprawdę stał się jedną z twarzy cienia. To było problemem, ponieważ w jaki sposób walczyć z czymś, co nie ma fizycznej formy. Z tego powodu Shu Litost wpadł na pewien plan i zaczął mordować wszystkich mieszkańców tego miejsca. W ten sposób ludzki strach skupił się na nim i to on został jedną z twarzy nieszczęścia. Przejdźmy teraz do wydarzenia nazwanego przez mieszkańców Marsa The Great Eruption, czyli Wielka Erupcja. Był to moment, w którym planeta została masowo zaatakowana przez Honkai, czyli cienie. Shu byli jednak na to przygotowani i przenieśli cywilizację Marsa do Morza Danych. Według nich całe Antares City mogło zostać bańkowym światem w Morzu Danych dzięki tak zwanej kotwicy apokalipsy, jednak rzeczywistość okazała się być bezlitosna. Minghai i Baiyu zostały zniszczone i to samo czekało Oxię oraz Langqiu. Shu udało się jednak zamknąć cienie w Langqiu, dzięki czemu Oxia mogła się spokojnie rozwijać. W jaki sposób to zrobili? Wszystko udało się dzięki Litostowi, który jednocześnie będąc jedną z twarzy nieszczęścia po wydarzeniach na Amber Street, zgromadził cienie w stworzonym przez niego tak zwanym basenie cieni. W ten sposób tam też jednocześnie zginął. A przynajmniej teoretycznie zginął. Pozostali Shu uwięzili tam cienie dzięki tak zwanym filarom, Pełna nazwa paraliżujące cienie filary. Użyli do tego jednak w większości swojej mocy, przez co pięć i cztery piąte wszystkich Shu zapadło w sen. W ten sposób cienie nie tylko zostały uwięzione, ale użyte też do ochrony bańkowego świata Oxii przed niszczycielską mocą Morza Kwanty, która chciała wchłonąć nowo powstały świat. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o Morzu Kwanty, polecam obejrzeć mój film na temat Honkaiverse. Przejdźmy teraz do tego, co działo się podczas samego questu. Dreamseeker, czyli student uniwersytetu w Oxii, których płeć możemy wybrać stojąc przed lustrem i mieszkają w tym apartamencie. Honkai kłamie, nie ma szans, by studenci mogli mieszkać w takim mieszkaniu. Wracając, podczas snu Dreamseeker zostają połączeni ze snem bogini Marsa, będącą tamtejszym odpowiednikiem Herrscher of Finality. Jest nią Senadina, która ukazuje Dreamseekerowi przeszłość planety i zawiera z nimi przymierze, dzięki któremu Dreamseeker będą w stanie uratować cywilizację. W jaki sposób? Jeszcze nie wiemy. Dreamseeker następnie budzą się w morzu danych, a obok siebie znajdują ludzką wersję Senadiny, która nie pamięta, kim jest i nie wie nic o tym, co Dreamseeker zobaczyli w śnie. Spotykają tam też Helię i Coralie, którzy znaleźli się w morzu po wpadnięciu do wspomnianego wcześniej dołu. Tam widzą dziwnego psa ze skrzydłami i dwoma ogonami, a goniąc go dostają się do pewnego tajemniczego świata. Tym światem okazuje się być zdominowane przez cienie Langqiu. Grupa spotyka tam Songque, jedną z Shusów, która objaśnia im, jak wyglądała wielka erupcja, czym są cienie i ogólnie jak się żyje w tym bańkowym świecie. Tłumaczy, że ludzie w Langqiu przyzwyczaili się do życia wśród cieni i nawet zaczęli wykorzystywać je w normalnym życiu. Do tego potrzebny im jest przeprowadzony przez nią rytuał o nazwie Zgromadzenie Strachu. Polega on na zebraniu strachu gromadzącego się w ludzkich sercach i przemienieniu go w cienie. Z tego też powodu ludzie czasem specjalnie robią wszystko, by nagromadzić w swoim sercu strach, by móc potem wykorzystać go podczas rytuału. Niektórzy na przykład stoją na krawędzi dachów, gdzie nagromadzają strach spowodowany lękiem wysokości. Oczywiście cienie stworzone podczas zgromadzenia strachu różnią się od cieni stworzonych przez dziesięć twarzy nieszczęścia. Grupa poznaje też Perception, czyli gadżet stworzony przez jednego z Shusów. Teraz wiemy, że jest nią Ajita, która aktualnie pomaga Songque. Zaprowadzeni są następnie do kotwicy Apokalipsy Langqiu, która wygląda dokładnie tak samo jak ta znajdująca się w Oxii. Po jej dotknięciu przez Senadinę, ona, Dreamseeker, Helia i Songque są przetransportowani do Oxii, a Coralie i Perception zostają w Langqiu. Grupa, która dostała się do Oxii, spotyka Chen Xue, czyli nauczycielkę Dreamseekera, która przeprowadza następnie badanie na kotwicy, ponieważ grupa nie jest w stanie przedostać się z powrotem do Langqiu. Dreamseeker następnie odkrywają, że zostali zaatakowani przez jedną z twarzy nieszczęścia kontrolowaną przez psa Duonigue i muszą go szybko znaleźć. Następnie grzebią w folderach i odkrywają historię Marsa, o której opowiedziałem już wcześniej. Coralie i Perception zauważają natomiast, że wzmogła się aktywność cieni i postanawiają, że zdejmą pieczęć z jednego z filarów, co powinno wybudzić Shu. Wtedy też powinien pojawić się Duonigue, aby zapieczętować ponownie filar. To się jednak nie stało. Grupa zdaje sobie wtedy sprawę, że to nie Senadina otworzyła przejście między Oxią a Langqiu, a sam Duonigue, który próbuje z jakiegoś powodu wskrzesić Litosta i dlatego zauważony wcześniej został w Morzu Danych. Szukał w niej Oxia. Chciał zmienić kolejność bańkowych światów w Morzu Danych, przez co cienie z basenu cieni i jednocześnie Litost zostaliby uwolnieni. Ale to spowodowałoby też zaatakowanie Oxii przez moc Morza Kwanty. Duonigue, wchłaniając też moc basenu cieni, uzyskałby moc podobną do tej Herrschera. W tym też momencie grupa zauważa, że Duonigue zaczął po kolei odpieczętowywać pozostałe filary. Następnie po wskoczeniu do basenu cieni zauważają, że używając mocy cieni Duonigue nie pozwolił Litostowi przez cały ten czas umrzeć, mimo że taka była jego wola. Litost się jednak tego spodziewał i sprawił, że jeśli Duonigue uda się go wskrzesić, pojawi się w tym świecie ponownie jako potwór cienia, co sprawi, że będzie jednocześnie żywy i martwy. Grupa ostatecznie znajduje Duonigue przy jednym z filarów i rozpoczyna się między nimi walka, podczas której pies używa mocy basenu cieni. Ostatecznie zostaje pokonany, a Judgment zrywa jego połączenie z basenem. Tak też kończy się pierwszy rozdział drugiej części Honkai Impact third. Skończyłem mówić o tym, co działo się w questie. Teraz chcę porozmawiać o jego dwóch uczestnikach, Senadinie i Dreamseekerze. Senadina jest boginią Marsa, jak sama nam mówi. Dzięki questowi wprowadzającemu do części drugiej wiemy, że można ją porównać do ziemskiej Herrscher of Finality. Komunikuje się z ludźmi przez sny, a przynajmniej jej jedyne interakcje, które widzieliśmy, miały miejsce w ten sposób. Tak naprawdę na jej temat mamy bardzo znikome informacje. To samo można powiedzieć o Senadinie należącej do grupy, znajdującej się aktualnie na Marsie. Kim ona jest, jak się znalazła w Morzu Danych, czemu nie ma żadnych wspomnień, czy jest to awatar zesłany przez Boga Senadinę, a może przeszła wersja Senadiny. Szukałem informacji, może jakichś kulturowych nawiązań, ale nic nie udało mi się znaleźć. Także dla nas aktualnie Senadina jest wielką niewiadomą. Co do samego Dreamseekera, kim oni są i jaka jest ich rola, mogło zostać nam wyjawione w jednej z książek, którą można odnaleźć w Oxii. Jak możemy z niej wyczytać, wśród dawnej cywilizacji zamieszkującej kontynent Elysium znane były dwie opowieści. Pierwsza z nich, nazywana Spirytualni Przodkowie, opowiadała o pewnym chłopaku po tym, jak w swoim śnie odnalazł skrypt, którego nie da się zapamiętać. Przez kolejne lata próbował znaleźć go ponownie w swoich snach, podróżując w nich przez niezliczone epoki, jednak nie udało mu się tego dokonać. W końcu, tuż przed swoją śmiercią odkrył, dzięki wspólnej wizji dusz w świecie snów, że skrypt ten tak naprawdę był wspaniałym nadrukiem, należącym tylko do niego w całej czasoprzestrzeni. Tak naprawdę każdy ma tego rodzaju skrypt i można liczyć ich ilość w bilionach. Następnie skrypty te połączyły się wspólnie w szparze czasoprzestrzeni w giganta, spirytualnego protoplastę ludzkości. Druga opowieść, której nazwa to Prawda i Kłamstwa, opowiadana jest z perspektywy Boga, który mówi, że prawda jest niewidzialną, nienamacalną substancją, kiedy kłamstwa są jej przeciwieństwem.
Ciemną materią, którą nawet światło nie jest w stanie spenetrować. Ludzkość zwykle patrzy jednym okiem na prawdę, a drugim na kłamstwo. Dzięki temu wspomniany Bóg dochodzi do wniosku, że ludzka egzystencja spleciona jest z prawdą i kłamstwami i przez to ludzie nie są w stanie dotrzeć do niebieskiego świata ani posiąść boską mądrość. Tylko jako jedność ludzkość jest w stanie równać się boskości. W pierwszym opowiadaniu mamy motyw podróży między snami, co łączy się z nazwą Dreamseekera, natomiast w drugim dostajemy monolog Boga, co łączy się ze spotkaniem Senadiny Boga przez Dreamseekera. Jakie to ma korelacje? Nie wiem, ale myślę, że przyszłe wersje gry dadzą nam więcej informacji na ten temat. To na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że dla osób, które grają w Honkai Impact third jest to niejakie przypomnienie przed kolejnym rozdziałem, który powinien się już niedługo pojawić, a dla tych, którzy nigdy w to nie grali, zachęta do spróbowania. Jeśli spodobał Ci się film, to zostaw lajka i suba, jeśli jeszcze tego nie robisz, by nie przegapić moich kolejnych filmów na temat gier MiHoYo. Nie zapomnijcie sprawdzić też mojego TikToka. A teraz się z wami żegnam, trzymajcie się i pa!